Naszego Zespołu Starszych Dziennikarzy przy Oddziale Warszawskim Stowarzyszenia Dziennikarzy Rzeczpospolitej Polskiej mogą być obecni. Niektórzy ze względu na kłopoty zdrowotne, ale również część kolegów odeszła od nas na zawsze. Odczytam listę. Uczcijmy ich pamięć minutą ciszy. Anna Rakka-Sztanis, Justyna Hoffman-Wiśniewska, Eugeniusz Kawęczyński i Wojciech Sianakowski. Dziękuję.
Proszę Państwa, jest jeszcze jedna uwaga, która się nasuwa i cieszy przede wszystkim sekretarza generalnego naszego stowarzyszenia, gdzieś tu się zapowiedział, Andrzej Maślakiewicz, który w roli realizatora transmisji online, tak, do, na stronę naszą internetową. A cieszy go przede wszystkim kolejka do, do kasy. Trzeba powiedzieć, że jeżeli chodzi o składki dziennikarskie, to ten, ta część naszego środowiska to jest grupa, która bardzo serio traktuje też swoje powinności składkowe. Nie ma co ukrywać, dzięki tej waszej postawie możemy to jakoś tutaj do kupy zbierać. Ilekroć się zawsze powtarzamy, że władze stowarzyszenia od niepamiętnych czasów są kompletnie tutaj ustawione na zasadzie pro publico bono i, i tak jest, i tak będzie. Składki pozwalają nam utrzymać ten kawałek hacjendy i minimalny zespół pracowniczy, który tak naprawdę sprowadza się do pani Anny i dwóch pań Danut, które tutaj na szczątkowych wymiarach pracują. Proszę Państwa, zastanawiałem się, jadąc na to spotkanie, Co tu by można było powiedzieć sensownego ludziom, którzy już wszystko usłyszeli, wszystko przeczytali i więcej wiedzą ode mnie. Przyszła mi do głowy taka myśl związana też z realną polityką. Polska staje się coraz bardziej plemienna. Jedno plemię partyjne walczy z drugim plemieniem partyjnym, jakieś malutkie jeszcze lewicowe plemię też tam kawałek ręki wsadza do tych wojen. I gdyby się utrzymać w tej retoryce plemiennej, to dzisiaj się spotyka też pewne plemię, czyli plemię ludzi, którzy, których można pokazać jako tych, którzy wiedzą, co to jest warsztat dziennikarski, co to jest yy, dobra, uczciwa, pogłębiona, merytoryczna informacja, którzy wiedzą, co to jest reportaż, którzy wiedzą, że informacja i publicystyka to są dwie dziedziny, które trzeba rozdzielać, którzy nie biorą do ręki tabloidu, bo jakiś u nich się robi odruch nie, nie, nieelegancki i tak dalej. Czyli gdyby, gdyby się trzymać retoryki plemiennej, to myślę, że nasze plemię jest to plemię ciekawe, interesujące, mające ogromny dorobek w, swoich, w swoim życiorysie i mające też ciągle wpływ na, na bieg wydarzeń. Ja wiem, że tu się uśmiechniecie, bo ani władza, ani funkcje i tak dalej. Natomiast w realu, im dłużej żyję, tym bardziej wiem, że punktem wyjścia przy formowaniu nastrojów społecznych jest człowiek ten osadzony w jakimś konkretnym miejscu, w rodzinie, wśród znajomych. I przeczytałem ostatnio taką analizę, która mówi naukową, że poglądy polityczne są dziedziczne. Nie, to nie jest genetyka, tylko są dziedziczne w kategoriach społecznych, czyli jeżeli rodzice byli lewicowi, nie bili dzieciaczka, nie gnębili, nie stanowili dla niego antywzoru, no to w naturalny sposób syn, córka przejmuje ich poglądy.
Kto to jest dziennikarz w Polsce? Takie sobie zadajemy pytanie ostatnio. Proszę zwrócić uwagę, że ostatnio w mediach zaczynają się pojawiać głosy mocno krytyczne na temat kondycji mediów w Polsce, na temat warsztatu dziennikarskiego. To niestety wymaga szerszej dyskusji.
Gdyby Państwo wyszli na ulicę i zapytali kogokolwiek, czy dziennikarz jest wolnym zawodem, czy dziennikarz jest zawodem zaufania publicznego, idę o zakład, że w dziewięciu wypadkach na dziesięć otrzymalibyście Państwo odpowiedź twierdzącą. Otóż nie jest. Z widzenia, z punktu widzenia prawnego nie jesteśmy ani zawodem, a tym bardziej zawodem zaufania publicznego. Jesteśmy traktowani w dużej grupie za, działalności zawodowej obok takich działalności zawodowych jak astrolog, wróżbita, bioenergoterapeuta. To nie są żarty. To jest fakt. Dlatego z, jako oddział warszawski podjęliśmy taką inicjatywę, próbę podjęcia dyskusji na ten temat. To się w końcu musi skończyć. W całej cywilizowanej Europie i nie tylko, zawód dziennikarski cieszy się nie tylko yy, obowiązkiem, znaczy oczekuje się od nas nie tylko rzetelnego, rzetelnego spełniania obowiązków, ale mamy pewnie, pewne również uprawnienia. Dziś natomiast dziennikarzem może, może zostać ktokolwiek, prosto z ulicy. Państwo przeszli, ka- każdy z Państwa z reguły skończył studia, przeszedł długi staż dziennikarski, zanim, staż, zanim został dziennikarzem. W tej chwili to się dzieje automatycznie, a na łamach i w eterze mamy to, co mamy. To jest po prostu, uważam, rzecz nie do tolerowania w dalszym ciągu. Zwróciliśmy się już do Uniwersytetu Warszawskiego z prośbą zorganizowania takiej, zorganizowania takiej konferencji, żeby broń Boże nikt nie zarzucił tutaj polityczności, stronniczości i tak dalej. Uważamy, że uczelnia warszawska, zwłaszcza z wielce zasłużonym dla naszego środowiska Wydziałem Dziennikarstwa, byłaby naj, naj, najbardziej odpowiednim miejscem do przeprowadzenia takiej dyskusji z konkretnymi wnioskami. Zwróciliśmy się również do oddziałów naszych w terenie. Mamy potwierdzenie, że podobną sesję naukową zorganizują Katowice, zorganizuje Kraków, zorganizuje Łódź. Bodajże jeszcze potwierdzenie otrzymaliśmy z Pomorza. Coś drgnie, miejmy nadzieję. A jeżeli tak, to może w przyszłym roku spotkamy się w innych nastrojach, inaczej będziemy mogli rozmawiać z naszą młodzieżą, która w tej chwili jest w sytuacji chyba nie do pozazdroszczenia. Jeżeli popatrzymy na młodych dziennikarzy, na przykład wyrzuconych z telewizji, to cóż my im możemy pomóc? No w jaki inny sposób? Chyba tylko tak. Dziękuję bardzo.
Cieszę się, że coś takiego.
Cieszę się, że